Witam na kanale Barbecue Grill i nie tylko. Dziś pokażę Wam, jak robię kiełbasę myśliwską. Będzie to kiełbasa pół na pół, około 4 kg z dzika i drugie 4 kg z wieprzowe. A więc co tutaj mamy? Mięso już mamy wstępnie posegregowane, około 1,80 kg klasy pierwszej z dzika, wycięta z szynki, 2,20 kg mięsa drugiej klasy z dzika. Co poza tym? Tutaj mam około 2 kg mięsa z łopatki wieprzowego, około kilograma golonki wieprzowej, która posłuży nam jako klej, i 2 kg boczku dosyć tłustego. Łopatkę jeszcze segregujemy i dzielimy na klasy. Będzie to jedynka, ładniejsze mięso, które zmielę razem z jedynką z dzika, i dwójka będzie zmielona razem z drugą klasą z dzika. Boczek kroimy w takie w miarę kostki niewielkie, żeby nam weszły do maszynki. Z golonki oddzielamy skórę i kości. Tej skóry i kości będę robił wywar, a reszta będzie mielona dwukrotnie na sitku piątce i później na sitku 3,5. Mięso mamy już posegregowane, teraz przystępujemy do ważenia i będziemy dodawać soli peklującej. Ja daję 18 gram soli peklującej na kilogram mięsa. Pierwszej klasy mam 2,70 kg, a więc dodaję 48 gram peklosoli. Drugiej klasy 3,80 kg, a więc dodaję 64 gramy peklosoli. Trzecia klasa golonka 80 deko, 16 gram peklosoli. Mieszamy i wstawiamy do lodówki na 48 godzin. Za 48 godzin będziemy działać dalej.
Minęło 48 godzin. Dziś będziemy mielić nasz farsz. Zaczynam od golonki. Golonka będzie mielona dwukrotnie. Pierwsze mielenie sitko piątka i drugie mielenie sitko 3,5. Golonka pomielona, tak wygląda po dwukrotnym mieleniu. Teraz będziemy mielić klasę drugą. Klasę drugą będę mielił na sitku FI 8. Tak wygląda po mieleniu klasa druga i teraz klasa pierwsza będę mielił na szarpaku. Tak wygląda po mieleniu na szarpaku. Mięso mamy pomielone. Teraz wsypujemy do większego pojemnika klasę pierwszą i troszkę ją masujemy, wyrabiamy, żeby puściła klej. Jak już puści troszkę kleju, dodajemy klasę drugą, golonkę. Teraz będziemy przyprawiać. Czym będę przyprawiał? Na kilogram farszu 1 gram rozmarynu mielonego, 2 gramy pieprzu, 2 gramy majeranku, 1 gram jałowca, 1 gram czosnku niedźwiedziego i 3 gramy czosnku. Dodajemy wszystkie przyprawy, dodajemy odrobinę wywaru z golonki, z kości i skóry i wstępnie mieszamy. Chodzi tylko o to, żeby rozprowadzić przyprawy. Tak przygotowany farsz przykrywamy, wstawiamy do lodówki na 12 godzin, żeby dobrze przeszło przyprawami. I za 12 godzin będziemy działać dalej.
Minęło 12 godzin, farsz ładnie przeszedł przyprawami i teraz będziemy dodawać wywaru z golonki i wyrabiać mięso. Wywaru z golonki dodajemy 10%. Mam około 8 kg farszu, więc dodam 80 ml wywaru. Wyrabiamy farsz około 15-20 minut, aż do otrzymania odpowiedniej lepkości farszu. Po tym czasie możemy nabijać jelita. Jelita będą to jelita wieprzowe kalibru 28-30. Kiełbaskę mamy prawie gotową. Teraz bierzemy wykałaczkę i co parę centymetrów nabijamy, żeby pozbyć się powietrza. Teraz dzielimy kiełbasę na pętka około 25-30 cm. Tak wygląda nasza kiełbaska. Odwieszamy na drążki wędzarnicze w celu osadzania na jakieś 2-3 godziny, a w tym czasie wygrzewamy wędzarnię. Jeżeli wędzarnia będzie już wygrzana, opuszczamy temperaturę do 45 stopni, wkładamy nasze kiełbaski i teraz będziemy osuszać. Osuszamy do około godziny do suchości. Jeżeli w dotyku będzie suche, znaczy się, że kiełbaska jest gotowa do wędzenia. Kiełbasy są już suche w dotyku, suszyły się około godziny czasu. Teraz możemy zasypać dymogenerator zrębkami. W moim przypadku będą to zrębki olcha i buk 50 na 50 i odrobinę czereśni. Podnosimy temperaturę wędzarni do 55 stopni, puszczamy dym i zaczynamy właściwe wędzenie. Będę wędził około 3 do 4 godzin do uzyskania ładnego koloru. Po uzyskaniu ładnego koloru wbijamy sondę w kiełbasę i będziemy zapiekać. Temperaturę na wędzarni podnosimy do 90 stopni i podpiekamy naszą kiełbaskę do uzyskania temperatury wewnątrz 68 stopni. Po tym czasie wyłączamy wędzarnię i zakończamy nasze wędzenie. Odstawiamy do wystygnięcia i po ostygnięciu będziemy degustować. Po 2 godzinach wędzenia nasza kiełbaska wygląda tak. Kolor już jest ładny, ale jeszcze nie jest to. Jeszcze około godziny, półtora będziemy wędzić.
A to jest efekt naszego wędzenia. Kiełbaska po uzyskaniu wewnątrz batonu 68 stopni wisiała przez noc w temperaturze pokojowej i teraz nadszedł czas na degustację. Podobał się przepis? Daj łapkę w górę lub napisz komentarz, a ja już zapraszam w przyszłym tygodniu na premierę nowego odcinka. Będą to kabanosy drobiowe. Dziękuję i pozdrawiam.